Ale jednocześnie nie przekombinować i trzymają mocno kciuki za to, żeby się to udało. Tasiem za kierownicą 200 SX S14 z 2 J-setem. Piękna inicjacja, jak ten wóz jest poustawiany, jak on pracuje. Zaliczona druga zona na trójce po linii, tak można powiedzieć, od cyrkla. Teraz ładnie się przytrzymał, wrzucił się komplet Tasiem, staje na lewej nodze, żeby być przy samiutkim betonie, także idealnie. I teraz znowu od cyrkla Łukasz Tasiem Tasiemski. Przypomnijmy, że w klasie Pro mamy ich aż 50, co daje nam 100 przejazdów solowych, więc jest o czym gadać zdecydowanie. Pierwsza zona zaliczona u Madsa Andreasena, pięknie teraz zakreśla po linii Mads Andreasen, trzecia zona znowu do krawędzi. Żeby teraz tylko dojechać do końca, jesteśmy na czwórce po odhamowaniu, tutaj dalej jest głęboko Mads Andreasen z jednego przełożenia, przyłożenia bez korekty, wychodzi teraz na zewnętrzną, nie no to jest zdecydowanie jeden z najlepszych przejazdów dotychczas. Bardzo fajny kierowca, bardzo fajny samochód. Miejmy nadzieję, że będzie to zatem bardzo fajny przejazd i zaczynajmy. Meriloo Graig w trasie. Oj, to samo. Słuchajcie, musielibyście nas zobaczyć. Może to się uda później. No, kiwamy głową z niedowierzaniem, chociaż akurat u Meriloo Graiga, z racji tego, że mamy 1000 koni, mam wrażenie, że najmniej mu zabrała ta inicjacja. Teraz już spektakularny finisz w jego wykonaniu na zonie czwartej. Mnóstwo dymu, kiwa głową z niedowierzaniem Przemek Deja, a my dajemy brawa.